Witamy serdecznie Was na mszy świętej porannej z kaplicy przy parafii świętego Ignacego Loyoli na Stamford Hill w Londynie. Tę mszę świętą będziemy sprawowali w intencji Marleny i Bartłomieja, dziękując za dar ich małżeństwa, za każdy wspólny dzień, który spędzają razem, a także dziękując za dar potomstwa w ich życiu. Dzisiaj w Anglii i na całym świecie wspominamy świętego Augustyna z Canterbury, biskupa, którego Grzegorz Wielki wysłał do do Anglii, żeby tutaj chrystianizował te, tę wyspę. Jest on bardzo ważnym świętym. Jest on świętym zarówno Kościoła rzymskokatolickiego, anglikańskiego i prawosławnego. Dlatego często mówi się o nim jako o świętym, który jest apostołem jedności. Pamiętajmy też o wszystkich tych, którzy mieszkają w Anglii i są członkami Kościoła anglikańskiego, prawosławnego, aby święty Augustyn wstawiał się za nami wszystkimi u naszego Pana. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Chcesz nam, Panie, posyłać Ducha Prawdy o nas samych i o całym świecie, dlatego na początku tej mszy świętej stajemy przed Tobą, wyznajemy nasze grzechy i prosimy Cię o Twoje miłosierdzie. Panie, który jesteś drogą prowadzącą do Ojca, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, który jesteś światłością oświecającą każdego człowieka, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, który umarłeś na krzyżu, aby dać nam życie, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, niech nas doprowadzi do życia wiecznego.
Amen.
Módlmy się. Boże, Ty doprowadziłeś ludy Anglii do światła Ewangelii przez nauczanie świętego Augustyna biskupa. Spraw, aby jego apostolskie trudy zawsze przynosiły owoce w Twoim Kościele. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. Paweł powiedział do starszych Kościoła Efeskiego: Uważajcie na samych siebie i na całe stado, w którym Duch Święty ustanowił was biskupami, abyście kierowali Kościołem Boga, który On nabył własną krwią. Wiem, że po moim odejściu wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając stada. Także spośród was samych powstaną ludzie, którzy głosić będą przewrotne nauki, aby pociągnąć za sobą uczniów. Dlatego czuwajcie, pamiętając, że przez trzy lata w dzień i w nocy nie przestawałem ze łzami upominać każdego z was. A teraz polecam was Bogu i słowu Jego łaski, władnemu zbudować i dać dziedzictwo ze wszystkimi świętymi.
Nie pożądałem srebra ani złota, ani szaty niczyjej. Sami wiecie, że te ręce zarabiały na potrzeby moje i moich towarzyszy. We wszystkim pokazałem wam, że tak pracując trzeba wspierać słabych i pamiętając o słowach Pana Jezusa, które On sam wypowiedział. Więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Po tych słowach upadł na kolana i modlił się razem z nimi wszystkimi. Wtedy wszyscy wybuchnęli wielkim płaczem. Rzucali się Pawłowi na szyję i całowali go, smucąc się najbardziej z tego, co powiedział, że już nigdy go nie zobaczą. Potem odprowadzili go na okręt. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Śpiewajcie Bogu, wszystkie ludy ziemi.
Śpiewajcie Bogu, wszystkie ludy ziemi.
Boże, okaż swoją potęgę, potęgę Bożą, której dla nas użyłeś. W tej świątyni nad Jeruzalem niech królowie złożą Tobie dary.
Śpiewajcie Bogu, wszystkie ludy ziemi.
Śpiewajcie Bogu królestwa ziemi, zagrajcie Panu. On przemierza odwieczne niebiosa. Oto wydał swój głos potężny. Uznajcie moc Bożą.
Śpiewajcie Bogu, wszystkie ludy ziemi.
Jego majestat jest nad Izraelem, a jego potęga w obłokach. On sam swojemu ludowi daje potęgę i siłę. Niech będzie Bóg błogosławiony.
Śpiewajcie Bogu, wszystkie ludy ziemi.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Słowo Twoje, Panie, jest prawdą. Uświęć nas w prawdzie.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami. Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. Dopóki z nami by, dopóki z nimi byłem, zachowywałem ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, i ustrzegłem ich, a nikt z nich nie zginął z wyjątkiem syna zatracenia, aby się wypełniło Pismo. Ale teraz idę do Ciebie i tak mówię, będąc jeszcze na świecie, aby moja radość, aby moją radość mieli w sobie w całej pełni. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata.
Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W dzisiejszym pierwszym czytaniu święty Paweł daje nam taki obraz, jak rozumie służbę w Kościele, we wspólnocie. I możemy jasno zauważyć, że nie jest to jedynie modlitwa w intencji Kościoła, ale jest to tak, czy, czy w ogóle modlitwa, ale jest to także praca i jest to też posługa apostolska w różnych innych wymiarach. To, co było możliwe w Efezie w pierwszym wieku Kościoła, być może nie jest możliwe dzisiaj w każdej wspólnocie parafialnej, kościelnej czy jakiejkolwiek innej w dwudziestym pierwszym wieku. Ale myślę, że zostawia nam to pewien taki ważny obraz tego, że bycie we wspólnocie świadomej swojego celu i swojego powołania i bycie świadomym swojego życia i swojego powołania to jest trochę życie kompletne, które wylewa się i przenika się nie tylko na modlitwie, ale też w pracy, w działaniach z drugim człowiekiem, w misji apostolskiej. Jest to taki, taki splot trudny do rozerwania posługi, pracy i modlitwy. Nie wiem, czy pamiętacie, jak zaczyna się Ewangelia według świętego Jana. Ewangelia według świętego Jana zaczyna się słowami: na początku było Słowo, a Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Od jakiegoś czasu czytamy końcówkę Ewangelii świętego Jana i dzisiaj chciałbym was uwrażliwić na to właśnie na słowo, które wypowiada Jezus. I wypowiada je dwa razy. Ja im przekazałem Twoje słowo i słowo Twoje jest prawdą. Jezus przekazuje nam słowo, którym sam jest. I jest to słowo prawdy, bo On jest prawdziwy, On jest prawdą.
Jezus zostaje z nami nie tylko w słowie, który, które głosił, czyli w nauce, którą zostawił, ale zostaje z nami jako słowo, które jest. Zostaje jako to, co wypowiadamy i to, co zostało wypowiedziane przez Ojca. Czasem, jak czytamy Ewangelię, szukamy faktów i szukamy bardzo precyzyjnego dookreślania różnych sformułowań, zdań i wydarzeń. Ewangelię Świętego Jana czasem możemy przeczytać, bar- przeczytać bardziej jako taki poemat czy, czy wiersz, szukając pewnych metafor i odniesień do języka, które ma obudzić w nas pewne, pewną wrażliwość. I myślę, że dzisiaj to słowo może nas obudzić na wrażliwość, żebyśmy byli czujni, jak Pan jest obecny między nami w słowie, w słowie życia, w słowie przemieniającym, ale też w słowie, które wypowiadam ja sam, które wypowiada każdy z nas. On jest obecny w każdym, w każdej prawdzie, którą wypowiadasz. Chciałbym zaprosić Was do takiej uważności dzisiaj, żebyśmy my byli uważni, co mówimy, jakie słowo wypowiadamy, jakie słowo jest wokół Ciebie dzisiaj, też jakie słowo dostajesz od innych, co inny ci, co drugi ci mówi w ciągu, w ciągu tego dnia. Bądźmy uważni na słowo. Zanieśmy teraz do Pana nasze modlitwy. Prosimy Cię, Panie, najpierw za cały Kościół Święty, aby w Twoim słowie odnajdywał swoje korzenie i swoją przyszłość. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie, za papieża Franciszka, o wszystkie potrzebne dla niego łaski i o to, żeby przewodził Kościołowi pod natchnieniem Twojego słowa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich samotnych, chorych, cierpiących, umierających. Prosimy Cię, Panie, abyś w tym czasie, kiedy świętujemy zmartwychwstanie, wlewał w ich serca nadzieję życia wiecznego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie, za wszystkie ofiary pandemii, za całą sytuację międzynarodową, gospodarczą, polityczną, w służbie zdrowia, abyś Ty, Panie, posyłał ludzi, którzy będą gotowi widzieć szerszą perspektywę i widzieć człowieka na pierwszym planie, abyśmy jako ludzkość, jako świat wyszli z tego mocniejsi, silniejsi, ale także przemienieni wewnętrznie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prosimy Cię, Panie, w intencji tej mszy świętej, dziękując za dar wspólnego życia, za dar potomstwa dla Marleny i Bartłomieja i prosząc o Boże błogosławieństwo dla nich na każdy dzień. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
W chwili ciszy polećmy Panu nasze osobiste intencje. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I prosimy Cię, Panie, za nas zgromadzonych na tej mszy świętej, abyśmy byli uważni na to, co mówimy i na to, co Ty mówisz do nas w drugim człowieku i w poruszeniach. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wszechmogący wieczny Boże, prosimy Cię, wysłuchaj nasze modlitwy i daj nam poznać, że jesteś Bogiem dobrym i wielkim, który żyje pośród nas teraz i na wieki wieków.
Amen.
Muszę się przesunąć trochę, proszę Państwa, dzisiaj, bo jakoś tak jestem. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Przez to misterium wina i wody daj nam, Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym.
Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki.
Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokory i sercem skruszonym. Niech nasza ofiara tak się dzisiaj dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. Obmyj mnie, Panie, z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, dary złożone na cześć świętych świadczą o Twojej potędze i chwale. Pokornie Cię prosimy, aby wyjednały nam zbawienie przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy nieustannie wysławiali Ciebie, Wszechmogący Wieczny Boże, i Tobie za wszystko składali dziękczynienie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez wspaniałe świadectwo życia Twoich świętych obdarzasz swój Kościół nową mocą. Dajesz nam dowody swojej miłości. Przykład świętych nas pobudza, a ich bratnia modlitwa nas wspomaga, abyśmy osiągnęli pełnię zbawienia. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie z radością wołając.
Święty, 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 Pan Bóg zastępów. Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Tajemnica wiary.
Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Wincentem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętym Augustynem, ze świętym Ojcem Ignacym i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego wspólnie możemy wołać.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki.
Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami.
I z duchem Twoim.
Przekażcie sobie znak pokoju.
Pokój nam wszystkim.
Baranku Boży,
Który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Ciało i krew Chrystusa niech nas strzegą na życie wieczne.
Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, pokrzep mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach swoich ukryj mnie. Nie dopuść mi oddalić się od Ciebie. Od złego ducha broń mnie. W godzinę śmierci wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym ze świętymi Twymi chwalił Cię. Na wieki wieków. Amen.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty nas posiliłeś na świętej uczcie. Spraw, abyśmy naśladując świętego Augustyna nieustannie Ciebie chwalili i wytrwale pomagali wszystkim z bratnią miłością. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Dziękuję bardzo za uczestnictwo w tej mszy świętej. Zapraszam wszystkie dzieciaki na dwunastą na dobre rzeczy i Wam wszystkim życzę dobrego dnia. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Pozostańcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.